Drodzy Państwo, rzeczywiście zwyciężyliśmy, ale nie ci, którzy myśleli, że zwyciężyli. To my, polscy patrioci, którzy robili wszystko, modlili się o to, żeby prezydentem został Karol Nawrocki, to my zwyciężyliśmy. I tak naprawdę ten rok politycznie ogniskuje się wokół tego wydarzenia. Swoją drogą jest to symboliczne, że wybory, druga tura wyborów odbyła się 1 czerwca i można powiedzieć, że ten rok został podzielony właśnie dokładnie 1 czerwca. Pierwsze pół roku to były zmagania kampanijne. Mogę Państwu powiedzieć, że naprawdę wiele to nerwów kosztowało mnie jako członka sztabu wyborczego Karola Nawrockiego i drugie pół roku po wygranej Karola Nawrockiego. Najpierw oczekiwanie na zaprzysiężenie, a później codzienne zmagania się prezydenta z nierobem premierem, z tym, że trzeba ich poganiać do roboty, a czasami jak pracują, to chcą szkodzić i prezydent musi te kwestie prostować i wetować. Zapraszam do oglądania tego odcinka, w którym przede wszystkim chciałbym, żebyśmy przypomnieli sobie tę euforię.